Siema, siema widzu, witam cię. Dzisiaj obejrzymy prawdopodobnie najgłupszy film, jaki w tym roku oglądaliśmy. <laughs> I to jest bardzo odważne, bo naprawdę głupie filmy oglądaliśmy w tym roku, ale chyba jeszcze nic nie było aż tak głupie jak to, co dzisiaj obejrzymy. Weganka, czyli osoba, która nie je mięsa, ani nie je nic związanego z jakby no zwierzętami, testuje nowy zestaw z Maka Maty, czyli potrójny cheeseburger, potrójne mięso. <laughs> No, dzisiejszy odcinek super się zapowiada, widzowie. <laughs> Tak samo super się zapowiada to, że już są ostatnie 2 dni. Kumacie, dzisiaj i jutro ostatni dzień, gdzie możecie zamówić cokolwiek z tego dropu na zebrankach. Dla jednych to jest ulga, że o, Zebo już nie będzie mówił o zebrankach, a dla drugich to jest, no, ostatni gwizdek, żeby cokolwiek kupić z tego pięknego dropu. I no, puchatki się wyprzedały, za dużo z was to kupiło, nie spodziewaliśmy się. No i nasze zapasy i zapasy w sumie w Polsce tego puchatka, tego materiału, dokładnie tego, który był, się skończyły. Więc zmieniliśmy lekko odcień, teraz widzicie na ekranie nowy, jest taki miętowy zamiast tego niebieskiego, jest taki szarawy zamiast tego czarnego szarego, co ostatnio był. Więc żebyście po prostu, no, mieli tą okazję, żeby przetestować tego puchatka i żeby wam było ciepło w tą zimę. Wbijajcie na zebranka, ostatni gwizdek, ostatnie 2 dni dropu, więc no, uwierzcie mi, że będziecie żałować, jeżeli teraz nie... Przynajmniej wejdźcie sobie na zebranka i popatrzcie, co jest, cały zestaw tego tam, case'y i tak dalej. Bardzo polecam. Fragment tamten był sponsorowany przez zebranka.pl. <laughs> Nie wiem, trzeba będzie jakoś lokowania, widzowie, wiecie, oznaczać. Ale w sumie, jak reklamuję swój własny sklep, czy to jest lokowanie? Chyba tak. To znaczy, wiecie, to jest bardziej skierowane do... No mało chodzi mi o to pismo, co Freeze dostał i tak dalej. To jest bardziej skierowane do tych influencerek, które reklamują produkty w taki sposób, że nie widać, że to jest reklama, że wiecie, pytaliście się mnie wszyscy o ten produkt, który używam od 2 miesięcy. Jest to bla, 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 bla. Bardzo polecam. No to do końca może nie widać, że jest reklama dla tego takiego przeciętnego użytkownika Instagrama. Ale wydaje mi się, że u mnie to chyba wiecie, że mi GBS płaci. Jeżeli nie wiedzieliście, to zostawcie lajka. Tak, zostawcie lajka, jeżeli nie wiedzieliście, to teraz normalnie bum, wasze głowy eksplodowały obecnie. Subskrypcję swoją, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo polecam, a jeżeli na razie sobie myślicie, o, czy temu debilowi zostawić suba, czy nie, to poczekajcie do grudnia, wtedy was wszystkich przekonam. No i dobra, zobaczmy, czy Maja Staśko mnie przekona do tego, że jest kompetentną osobą. Bo ostatnie dwa filmy o niej i jedyne film o Maja Staśko to pierwszy był wywiad z Queen of the Black, gdzie nie pokazała jakiejkolwiek swojej opinii. Drugi to był w sumie film, gdzie ona mówiła o kanałach Komentary I dużo swojej opinii nie dała, tylko w większości też czytała opinie innych i mówiła tylko no, dokładnie. <laughs> Ale dzisiaj nasza kochana Maja Staśko, ej, czy to jest seksistowskie? Ja będę mówił do niej... Nie, no nie chcę cię urazić, Majo, wydajesz się miła, okej? Zagubiona w życiu, bardzo zagubiona, ale miła. No bo w momencie, gdy jesteś publicznie weganką i robisz test, robisz recenzję produktu Maty, czyli potrójnego cheeseburgera w McDonaldzie, to ewidentnie coś jest tam nie halo, nie? Tym bardziej to, co ona zrobiła na tym filmie, to za chwilę zobaczycie, już wam puszczę.
Jesteśmy w studiu, wróciliśmy z McDonalda z naszymi zdobyczami. W te zdobycze to matcha. Jest tutaj mleko, w związku z tym ja niestety nie mogę tego spróbować, bo jestem weganką.
Jednej rzeczy nie rozumiem. Jesteś weganką, robisz test trzech rzeczy, gdzie dwie z nich są wyjątkowe i powiązane z matą, a jedna z nich to jest po prostu frytki i tylko jesz te frytki, które nie są w sumie powiązane z matą w jakikolwiek sposób. Poza tym ja może nie jestem weganem, nie mam takiej silnej psychy, ale to nie powinno być tak, że jak jesteś weganem, to nie wspierasz tego, że ludzie spożywają cokolwiek ze zwierząt, dlatego tego nie jesz, żeby, że tak to powiem, zapotrzebowanie na to było mniejsze o tą jedną osobę, czyli ciebie. Ale w momencie, gdy to i tak kupujesz, to poniekąd już nie jesteś weganką, nawet jeżeli tego nie jesz, tylko wyrzucasz, co za chwilę pokażesz na tym. No, oglądajmy.
Są frytki, które już trochę zjadłam. I jest hamburger, potrójny cheeseburger. Wygląda to tak. Jakbym miała powiedzieć, to jest to mało estetyczne, natomiast
Nie no, kuźwa, no ona wyciera te ręce, takie obrzydzenie pokazuje, bo to jest takie tłuste i w ogóle wiecie, o co chodzi. Ale frytki z maka, super, najlepsze, już pierniczyłam po drodze, no. <laughs> Tak samo są na oleju robione.
też nie spróbuję, bo jest tu mięso, więc jeśli ktoś jest weganinem, to jedyne co to pozostają frytki.
Jeżeli ktoś jest weganinem, to nie kupuje zestawu maty po prostu. Ja na przykład nie chodzę na koncerty. Nigdy w życiu nie byłem i nigdy w życiu nie pójdę na koncert prawdopodobnie. Więc co, jeżeli chcę spróbować koncert Maty, dołączyć tam do koncertu i tak dalej, to kupię bilet, ale go nie użyję i nie pójdę na ten koncert, to wtedy próbuję to czy nie? Nie wiem, staram się jakąkolwiek logikę tutaj robić, ale gdzie szukać logiki, jakiej nie ma?
Reszta nie jest za bardzo wegańska, więc to już myślę, że spory minus. Frytka, dobra.
<laughs> Nie no nie. <laughs> Kupujesz cały zestaw maty, tylko żeby spróbować frytki, które są takie same jak zawsze w maku.
Żeby to zdobyć za 18 zł, trzeba było zalogować się w aplikacji. Trzeba było po pierwsze ściągnąć tę aplikację, po drugie zalogować się w tej aplikacji, sprzedając tam swoje dane, to znaczy
Nie, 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 nienawidzę takich foliarzy, że wiecie, logujesz się gdzieś, stwarzasz gdzieś konto, żeby mieć newslettera i po prostu mieli twoje statystyki, co kupujesz, jak kupujesz i żeby cię przekonać po prostu, żeby, wiecie, no żeby kupować maka, to od razu sprzedajesz swoje dane. Sprzedajesz, założyłeś Facebooka, sprzedałeś swoje dane. Założyłeś, nie wiem, pocztę na Gmailu, sprzedajesz swoje dane. Ale uwaga, widzowie, mówcie na mnie drugi Mark Zuckerberg, na zebrankach też trzeba stworzyć swoje konto i automatycznie sprzedajecie mi swoje dane, widzowie. I nie, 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 ja te dane nie wykorzystuję po prostu po to, żeby wam wysyłać jakieś nowości na maila i tak dalej. Nie, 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 ja je sprzedaję Chinom. Tak, tak, tak robimy.
maila, imię i chyba tyle. Można było jeszcze dodać. W każdym razie trzeba było to zrobić i to jest taki sposób, który McDonald's wykorzystuje po prostu do tego, przez matę, żeby po prostu w jakiś sposób uzależniać od siebie klientów, czy zdobywać nowych klientów, bo dzięki tej aplikacji
Nie, niemożliwe. Nie, nie, nie. Mata robi deala z McDonaldem i McDonalda cel jest, żeby klienci powrócili oraz żeby zdobyć nowych klientów. Nie wierzę w to i nigdy o tym tak nie pomyślałem. W ogóle uzależniać. Ona mówi jakby pobranie aplikacji, gdzie masz co jakiś czas notyfikację, że jest jakaś promocja w McDonaldzie. To było uzależnienie, nie? Nikotyna, papierosy? Nie, nie, nie. To nie jest uzależnienie. Aplikacja McDonald's to jest uzależnienie. <laughs>
mają dane, mają maile, całą bazę mailową mogą sobie stworzyć i to będą całkiem nowi klienci. Matę oglądają głównie ludzie, którzy są, no myślę, że przed 20, nastolatki, no i po 20. Więc to są tacy
Czekaj, czekaj. <laughs> Czy ona powiedziała, że głównie matę słuchają ludzie nastolatki, poniżej dwudziestki, no i osoby, które mają powyżej 20 lat. Czyli każdy go słucha? <laughs> Mówiłem, że ja dawno tak głupiego filmu, widzowie, nie widziałem i dawno się tak nie śmiałem na odcinku <laughs> chyba.
pewnie klienci, którzy dotychczas nie byli jakoś szczególnie uzależnieni od tego McDonalda, teraz już
Nie no, nie mogę, okej, powiedzmy, że się przesłowiła wtedy i chodziło jej, że no generalnie młodsze osoby tam do 25 lat słuchają maty, I ona teraz mówi, że te osoby, czyli osoby do 25 roku życia, nie były uzależnione od Maka. Wydaje mi się, że większość osób, które chodzi do Maka, to są właśnie osoby do 25 roku życia. No tak mi się wydaje.
Będą mieli taką aplikację. Czy jest to etyczne? Nie. Jest to na maksa nieetyczne. Jest to na maksa nieetyczne, ponieważ po prostu jest to uzależnianie dzieciaków, czy sprzedawanie ich maili, sprzedawanie ich danych dla McDonalda.
Nie, no nie, nie, ona znów robi to, co zrobiła z komentarzy, czyli po prostu szuka problemu tam, gdzie nie ma problemu. I przy okazji jest to strasznie seksistowskie i nie w stronę kobiet, tylko mężczyzn teraz, bo patrzcie, Mata ma deala z McDonaldem, to automatycznie film, wielkie kurde, tragedia, jak on tak może robić i tak dalej, ale jak Wersow promowała McDonalda, to wszystko okej. Według mnie promowanie McDonalda, no nie ma nic z tym tak naprawdę złego. Każdy i tak se albo będzie jadł, albo jak nie będzie jadł, tak szczerze mówiąc. Ale Wersow zrobiła coś jeszcze gorszego. O wiele gorszego niż to, co Mata zrobił i ogólnie niż promowanie McDonalda. Bo jak oboje promowali McDonalda i Mata i Wersow, to nigdzie nie mówili, że McDonald jest zdrowy lub coś takiego. Nie, nigdzie tego nie było mówione. Jeżeli by tak mówili, to wtedy by było szkodliwe i wtedy było nieetyczne. Ale Wersow reklamowała, uwaga, energetyka i powiedziała, że to jest zdrowe i że pija kilka dziennie. I gdzie jest film Mai Staśko? Ja teraz Maję Staśko z Mają Staśkuję odwrotnie, czyli Maja Staśko i jesteś seksistowska, bo nie zrobiłaś filmu o Wersow, a o Macie od razu robisz. Dlaczego? Bo nie ma nic pomiędzy nogami?
Za co? Co Mata tak naprawdę z tego ma? No na pewno nie ma z tego, nie wiem, jakiejś możliwości rozwoju jako raper,
No i teraz kolejne farmazony gada, no bo jak nie ma okazji rozwoju, dzięki temu ma pieniądze, dzięki pieniądzom może, nie wiem, na przykład lepszy teledysk zrobić. To jest pierwsza opcja. Druga opcja, dzięki temu, że współpracuje z McDonaldem, to więcej osób będzie na niego patrzyło jako, o kurde, on z taką wielką marką współpracował, a no to też z nim będziemy współpracować. Lub na przykład, nie wiem, McDonald połączy kuźwa Matę z Travis Scottem i zrobią sobie razem piosenkę, dlatego że obydwoje współpracowali z McDonaldem. No, nie wiadomo.
albo możliwości rozwoju jako osoba, która może kreować jakiś konkretny, nie wiem, wizerunek. Mata ma z tego wyłącznie zyski.
Nie, no ja myślałem, że jak Mata będzie współpracował z jakąkolwiek marką, to nie będzie nastawiony do tego, żeby mieć zyski, tylko że będzie miał nastawienie, żeby mieć straty, nie? Tak mi się wydawało, więc też jestem bardzo zdziwiony.
Można powiedzieć, że Mata sprzedał swój wizerunek po to, żeby McDonald's mógł czerpać z tego korzyści. Korzyści oczywiście są no, przede wszystkim materialne, zyski z tych 18 zł, które osoby teraz będą kupować, ale korzyści są także takie jak przywiązanie do marki, czy także tworzenie takiego przyjaznego wizerunku tej marki właśnie za pomocą Maty.
Okej. Z każdym zdaniem myślę, że już głupoty nie przebije i przebija to. <laughs> Dzięki Macie ociepli się wizerunek McDonalda. Dzięki typowi, który dosłownie krzyczy <clears throat> telewizję polską, na przykład to, że pali 10 jointów dziennie, dzięki Macie ociepli się wizerunek McDonalda. I niemożliwe, Mata sprzedał swój wizerunek, żeby McDonald na tym czerpał korzyści. Nie spodziewałem się tego, że obydwoje będą czerpać korzyści na tym, że wspólnie współpracują. Ja myślałem, że jeden będzie zyskiwał, a drugi tracił. Myślałem, że ogólnie Mata podejmie taką współpracę, że McDonald mu zapłaci i wtedy powie, nie jedzcie McDonalda, jest to syfiaste jedzenie.
Wydaje mi się, że to jest w ogóle problem reklam w naszym społeczeństwie i w tym świecie, w którym funkcjonujemy, ale jak dla mnie to jest bardzo złe zachowanie. Nie tylko dlatego, że McDonald's to jest oczywiście jedzenie, które jest niezdrowe. Kiedy spojrzymy pewnie na to, co się znajduje w tym,
Ej, dajcie mi jedną osobę, która sądzi, że McDonald jest zdrowy. Musi to być jakiś po prostu psychopata i koniec, kropka. A Maja Staśko, ty, dzięki temu, że na początku powiedziałaś, jakie dobre frytki McDonalda, też pewnie kogoś przekonałaś, żeby iść na frytki McDonalda, bo zrobiłaś mu smaka.
oto w tej oto maczy to będzie tutaj mnóstwo cukru, mnóstwo jakichś dodatków, które są super niezdrowe, no poza tym
Chciałbym wierzyć, że ona troluje. Serio, chciałbym. Naprawdę chciałbym. Bo, no jak już mówiłem, ona się nie wydaje złą osobą, po prostu, no jest zagubiona.
no jakby nie patrzeć. Tutaj ta kanapka, no już tu samą widać, że jest strasznie tłusta, jest w ogóle, nie ma pewnie za wiele wartości odżywczych, no więc to jest, no frytki niestety też.
No ale na frytki powiedziałaś mniam, ale dobre. No raz na jakiś czas trzeba się rozpieszać. No, <laughs> nie rozumiem, co ona próbuje zrobić tym filmem.
To jest takie promowanie super niezdrowego, śmieciowego żarcia. Oczywiście co jakiś czas możemy, w ogóle ta nazwa śmieciowe żarcie pewnie nie jest najlepsza, no to nie są śmierci, to śmieci, to nie są śmieci.
No i super. Dosłownie Maja Staśko sama siebie zaorała. Raz na jakiś czas możemy. Nawet Mai Staśko smakują fryteczki, więc no raz na jakiś czas nic w tym nie ma złego. Mata nie mówi, żeby chodzić i codziennie jeść jego kurde zestaw maty w McDonaldzie przez cały miesiąc, gdzie będzie aktywny. Nie. Mamy tylko spróbować i zgaduję, że większość osób tak zrobi. Spróbuję sobie raz i tyle. Jak mu zasmakuje, to może se zje drugi, może trzeci. Ale nigdzie nie sugerował, że jedzenie tego codziennie jest okej. Ale za to Wersow sugerowała, że picie paru energetyków dziennie jest okej. Film Mai Staśko nie istnieje.
Jezu. To jest jedzenie. Natomiast to i możemy czasem sobie pozwolić na takie jedzenie, no...
Na przykład na frytki. I
Maja Staśko naprawdę jest 5 w jednym. Ja myślałem pierw, że jest feministką po prostu. Potem coś tam jeszcze doszło, a teraz jeszcze doszło to, że jest weganką i generalnie każdemu mówi, że jedzenie fryteczek jest okej, ale reszty nie, dlatego że ona nie je mięsa, każdy ma nie jeść mięsa. No i takim sposobem sympatia do Mai Staśko moja spada, bo ja szanuję, jak nie jesz mięsa, szanuję jak... No wszystko twoje szanuję, rób se twoje życie jak chcesz, ale w momencie, gdy ktoś mi wpycha swoje życie i mówi, co jest okej, co nie, no to już nie jest fajne.
jak dla mnie to jest do wyrzucenia, to jest też do wylania. Nie będę tego robić, bo ktoś to oczywiście wypije, bo nie będziemy marnować jedzenia. Ktoś tam to też zje.
Ja to mówiłem, że ona z każdą minutą tego filmu to jest coraz głupsze. <laughs> O Jezu. Ona sama siebie zaora. Ja nie muszę nic mówić dosłownie. Po prostu puszczę wam ten fragment jeszcze raz i zauważcie dokładnie, co ona robi na początku i co robi na końcu.
Jak dla mnie to jest do wyrzucenia, to jest też do wylania. Nie będę tego robić, bo ktoś to oczywiście wypije, bo nie będziemy marnować jedzenia. Ktoś tam to też zje.
Poniosły ją emocje, prawdziwa Maja Staśko wyszła na jaw i rzuciła tego burgera o ziemię, nie? I potem chciała rozlać chyba tą maczę, ale nie do końca wiedziała jak i potem się zorientowała, ty, co ja kuźwa robię? Nie można marnować jedzenia, to troszeczkę jest, jestem weganką, więc dosłownie tak nie powinnam robić. Dlatego mówi, że to powinno iść do wyrzucenia, ale ona tego nie wyrzuci, tylko da komuś, żeby nie marnować jedzenia, pomimo tego, że rzuciła tego burgera tam o jakąś podłogę pewnie nieczystą.
Ale ogólnie mięso, mleko, myślę, że mogłoby to być lepsze. No i teraz tak.
Ale ogólnie mięso, mleko, myślę, że powinno to być lepsze. No, co Mata ma wypuścić wegański zestaw, dlatego że Maja Staśko jest weganką? Cała ironia tego filmu to jest to, że ona nagrywa ten film, żeby pokazać, żeby nie kupujcie tego zestawu Maty, bo jest mięso i ogólnie fast food i tak dalej. Ale w tym filmie po pierwsze mówi mniam fryteczki z maka, a po drugie kupiła kuźwa ten zestaw i zgaduję, że kupiła tyle tych zestawów, ile większość osób kupi, czyli jeden na spróbę i tyle, żeby być częścią tej kolaboracji. Więc dosłownie kupiła coś i wzięła udział w czymś, czego tutaj przestrzega, żeby nie brać w tym udziału. To mi trochę sytuację z Nowciaksem przypomina, czyli klapki takie na oczach, że wiecie, nagrywa film, gdzie mówi, że ekipa to nosi, nie można kopiować, koniec, kropka. Chodzi po tych bazarach, straszy każdego, a pod koniec kupuje sobie podróbę tańczącego kaktusa, gdzie gra piosenka Cypisa i Cypis za to, uwaga, nie dostał ani grosza. Czyli w sumie celem tego filmu jest jedna rzecz, ale i tak pod koniec ten cały cel i tak dalej nie ma w ogóle jakiegokolwiek znaczenia. Bo sam to robi. Tak samo Maja Staśko sama tutaj kupiła zestaw.
Paulina Młynarska skomentowała to, myślę, że w bardzo, bardzo dobry sposób i ja po prostu przeczytam ten komentarz, bo wydaje mi się, że on wyczerpuje temat, komentarz, zarówno post, jak i komentarz.
No, a my tutaj pod koniec mamy podsumowanie Mai Staśko, że coś tam się w niej budzi, coś tam zauważyła i coś tam zmieniła w swoim mózgu i jest przekonana do jednej rzeczy, ale w sumie własnej opinii do końca nie ma i nie ma jak tego wyargumentować, więc przez większość odcinka czyta kogoś innego opinię i tylko przytakuje. <laughs> O, to jest właśnie Maja Staśko.
Powinniśmy tego od sławnych osób oczekiwać. I jeszcze coś. Fakt, że ktoś jest antypisowski jak Mata, nie zwalnia go z odpowiedzialności za wybory biznesowe. Co reklamuje, jakie wartości za tym stoją i czy to nie jest jakiś ewidentnie szkodliwy syf, to prosty proces myślowy.
<laughs> Ja nie wierzę. Nie wierzę, że na świecie istnieją takie osoby, bo Maja Staśko tam czyta właśnie wielki komentarz, to jest końcówka tego komentarza jakiejś tam osoby, gdzie to, że Mata sobie robi współpracę z McDonaldem, powiązali do tego, że jest antypisowcem i coś tam, coś tam. Co ma polityka do tego, że chłopcy z Makiem robi kolaba?
I kurczę, czy nawet jeśli on tam zarobił, nie wiem, ile można zarobić na takim układzie, kilkaset tysięcy, milion, nie wiem, ja się w ogóle na tym nie znam. Ale nawet jeśli zarobił strasznie dużo kasy, to czy to jest warte tego, żeby ludzie chorowali?
Przedtem jeszcze dawała argumenty, że no, Mata to nie jest biedny, więc nie musiał akceptować tego deala z Makiem. To jest takie głupie gadanie, naprawdę. A tutaj mówi, że Mata szkodzi, McDonald's szkodzi zdrowiu ludziom i tak dalej. Przecież ona dosłownie, pamiętam, że krytykowała Nitra, że patrzył na wagę kobiet i w ogóle na wagę ludzi i tak dalej. Nie powinno się patrzeć na wagę ludzi, niech se każdy waży ile chce. No to jedno z drugim się nie łączy. Bo albo mówi, że McDonald's powoduje, że ludzie są potem chorzy, przez to głównie, że są potem otyli i tak dalej, albo mówi, że spoko być otyłym, jakby nie ma nic z tym złego.
McDonald's robi to, to, to i to. McDonald's szkodzi wam w taki i taki sposób, albo mięso ma takie i takie konsekwencje, no cokolwiek.
Ona tutaj mówi, że ma nadzieję, że Mata to robi jako eksperyment społeczny, że pod koniec wyjdzie, że no McDonald's mi nic nie zapłacił i generalnie mięso ci szkodzi, czyli Mata wyjdzie jako wegan, ma taką nadzieję. Nie wiem, nie, mi się już nie chce słuchać jej głupoty. Obejrzyjmy jeszcze raz, jak rzuca tym burgerem i
Jak dla mnie to jest do wyrzucenia, to jest też do wylania. Nie będę tego robić, bo ktoś to oczywiście wypije, bo nie będziemy marnować jedzenia. Ktoś tam to też zje.
Osoba, która tak dba, żeby ten świat był taki niby piękny, w sensie no piękny w jej oczach niby, nie? Dosłownie gardzi jedzeniem, rzuca o ziemię dobrego burgera.
<laughs> Jak to w memach można powiedzieć, dzieci w Afryce by to zjadły. Ale nie, no serio, no biedne dzieci, które pewnie nie stać ich na kolaborację Maty z McDonaldem, z chęcią by to zjadły. No nie wiem, tragedia po prostu. Też tragedią jest to, że na zebrankach drop się już niedługo kończy, więc widzu po tym odcinku, bo już jest koniec, wbijaj na zebrankę i sobie przynajmniej przejrzyj, co tam jest ciekawego. Może się akurat skusisz, bo jest to ostatnia szansa.